Pojawiła się panu sprawa, dlatego że ma pan czynną sprawę.
Którą?
Sprawę 3K 103/18.
Co?
Taką sprawę 3K 103/18.
Ale to jest 18 rok.
Tak.
To jakim cudem to może być aktywne?
10 lat jest termin przedawnienia.
Dobrze, ale ta sprawa się skończyła już, proszę panią, to już nikt o niej nie pamięta.
Jak nikt o niej nie pamięta?
No,
Znaczy ja nie wiem, czy to pan ma świadomość, co się dzieje w pana sprawie? Czy pan naprawdę myślał? Bo ja teraz nie wiem.
proszę panią, to jest sprawa 103 przez 18.
Ma pan trzy zapłacone w tej sprawie?
To jest 18 przecież. A mamy 25.
No.
To już jest wszystko już po, ho, ho, ho.
Nie, proszę pana, nie ma pan zapłaconej tej sprawy. Ma pan tutaj czynną należność i dlatego pojawiła się panu w portalu informacyjnym.
A! Aha, bo oni jeszcze chcą 6000 ode mnie od roku 18, tak?
Tak, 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 tak.
Aha, i kiedy to się umarza?
Termin przedawnienia przelicza sędzia za każdym razem.
No, a jest jakiś przelicznik? Może ja bym sobie sam przeliczył.
Ogólnie jest 10 lat od prawomocności, ale tam są różne wyłączenia, dlatego mówię, że sędzia przelicza.
A można by mu złożyć taką notatkę, żeby wyłączył, bo to od niego zależy. Na przykład mógłby na przykład dzisiaj to przeliczyć tak, że by ta sprawa była zamknięta.
Nie.
Nie może?
Nie. Nie.
To jest sztywna data.
Nie. No, ona nie jest sztywna, ale ona nie będzie wcześniejsza niż 10 lat.
No dobrze, ale jest przelicznik, to przecież to się... Przelicznik datowy jakiś jest.
Jak? Jaki?
Datowy, bo no, sędzia w pewnym momencie musi powiedzieć dość.
Jaki? Nie.
Tak. To kiedy?
Nie.
To przelicza, to...
Nie, proszę pana, sprawdza, czy nie wydłużyć tego terminu, czy nie zachodzą przesłanki do wydłużenia terminu przedawnienia, ale nie do skrócenia.
Czyli wydłużyć to w drugą stronę.
W sprawie, tak, w drugą stronę oczywiście, w sprawie karnej termin przedawnienia jest 10 lat.
A dlaczego oczywiście to nie? <laughs> Chodzi o to, że tutaj nie darują mi te...
I panu te 10...
Czyli sędzia może mi tego nie darować do końca życia. No tak.
Nie, nie, proszę pana, tam są dokładne rzeczy, które się sprawdza.
No to...
Nie chodzi o to, że sędzia nie daruje do końca życia.
Bo jeżeli może przedłużać ogólnie...
Bo w końcu tylko panu nie jestem w stanie tego powiedzieć przed upływem 10 lat.
Dobrze, czyli do 10 lat potem już nie może przedłużać.
Może czy nie?
Może.
Może. W 12 roku też może przedłużyć? Czy już nie, bo
Ale nie sam od siebie, proszę pana.
ale przecież to on przedłuża.
Są różne takie wyłączenia, ale ja teraz nie będę z panem o tym dyskutować. Jeżeli pan chce ustalić sobie termin przedawnienia, to musi pan się po poradę prawną zgłosić do prawnika, nie tutaj do sądu, bo ja panu nie przeliczę terminu przedawnienia teraz.
Nie, do was, nie. A prawnik mi przeliczy? Sędzia przedłuża, to proszę zobaczyć, że z jakiego powodu sędzia mówi nie, nie darujemy mu, to przedłużymy mu o rok.
Są konkretne...
Konkretne. To, co się wydarzyło, na przykład w 25 od roku 18, że on się przyjrzał i powiedział, że nie daruje mi.
Tak. Nie, proszę pana, przez 10 lat sędzia nie patrzy na termin przedawnienia. 10 lat jest ustawowy.
No, to dopiero po 10 roku zobaczy.
Po 10 roku można...
No tak, może przedłużyć.
Skazany sobie sam przedłuża, to nie sędzia, tylko skazany sam, bo jeżeli popełnia jakieś przestępstwa i jest osadzony, to w momencie osadzenia zatrzymuje się bieg terminu przedawnienia, proszę pana.
Nie, nie. To przecież te sprawy się już pokończyły, tylko pieniądze zostały do spłacenia.
Nie, dopóki są pieniądze, to sprawa się nie zakończyła. Sprawa się zakończy, jeżeli pan będzie miał wszystko zapłacone. Wtedy zakończy się sprawa.
To mówię, to mówię.
Pan widnieje w KRK jako karany, panu się nie zaciera to skazanie, dopóki pan tego nie uiści albo nie nastąpi termin przedawnienia. Pan ma czynną sprawę, dlatego proszę nie być zdziwiony, że on w portalu.
No ale jak termin przedawnienia? No właśnie, proszę panią, dobrze, ale wróćmy do tego terminu przedawnienia, bo potem się go przelicza, bo jest termin i ten termin przedawnienia wcale nie jest przedawnieniem, bo sędzia może przedłużyć oczywiście, sama pani powiedziała. Tak. Nie.
Nie, ja tylko panu powiedziałam, że w tym momencie nie jestem w stanie panu powiedzieć, kiedy dokładnie nastąpi termin przedawnienia.
Przeliczyć. 10 lat.
10 lat, tak.
No właśnie, a potem 11 roku, jak mi sędzia przedłuży, to termin przedawnienia jest po 10 lat, a już mamy na przykład 11 rok.
Proszę pana, jeżeli pan będzie osadzony,
A dlaczego? A jak nie będę?
no nie wiem dlaczego. A jeżeli pan nie będzie, to po 10 latach się to umorzy, tak?
No ja nie. Czyli pobyt
Ale to nie jest teraz miejsce na dyskusję ze mną na ten temat.
jest, bo ja chciałem się dowiedzieć, kiedy się to skończy, bo ja myślałem, że to się skończyło tak od razu, a widzę, że to jeszcze trwa, proszę panią, czyli właściwie
Ciągle czekamy, pan ciągle może uiścić świadczenie.
nie, teraz to już na pewno nie uiszczę. I teraz proszę to może odnotować sędziemu, że teraz to już mu na pewno nie zapłacę. Teraz to ja bym chciał się widzieć z tym.
Pan nie płaci sędziemu, tylko płaci na rzecz Skarbu Państwa,
Czyli wszystkim ludziom. Czyli mam
także nie.
dług. Mam według kogo? Społeczności jeszcze, czyli można powiedzieć, społeczność mi nie wybaczyła, jeszcze mnie ściga. Oj.
Proszę pana, kończymy chyba tą rozmowę, chyba że pan o sprawę.
Nie, kiedy mi się to skończy, a nie chcę płacić, bo ja uważam, że ja mam czysto, a nagle się dowiaduję, że w systemie to tutaj jestem ścigany i sprawa jest niezakończona.
Ale to nie, to nie. To z kim ja to o tym jeszcze mogę porozmawiać? Kto by wiedział więcej?
Najlepiej z komornikiem, który to ściąga.
Ale nie, bo tutaj sędzia przedłuża.
No, nie, ja mogę panu podać numer konta do wpłaty tego świadczenia.
No, sędzią. A kto jest referentem? <clears throat> Nie, tutaj...
To jest moje zadanie tutaj, ale dyskutować już dłużej no nie będę z panem, bo nie rozmawiamy na temat sprawy.
Dobrze. Jasne. A kto jest władny do rozmowy w tym temacie?
Proszę wnieść wszystko na piśmie.
Ale do kogo? Kto jest władny?
Proszę pana, no sąd, który ściąga, tutaj pan może pisać do Wydziału 12 Wykonywania Orzeczeń.
No wasz. Bo to wy. Czyli tu, gdzie dzwonię. Kto u was?
Tak, tu gdzie pan dzwoni, tu pan może napisać.
Dobrze. Dobrze. Czy może pani wskazać palcem, do kogo, kto się tym zajmie?
Wydział się tym zajmie, proszę napisać do sygnatury.
Nazwisko, chodzi mi, nie do sygnatury, chodzi mi o to, że nie wiem, czy to pani przydziela pracownika potem?
Nie.
No właśnie, a kto?
Proszę pana, sprawy są rozpoznawane przez wydział. Tu pracownik wykonuje tylko zarządzenia, które dostanie.
Prędzej czy później jakiś człowiek, no, będzie się ze mną, chce się spotkać z jakimś człowiekiem od was i on tam istnieje.
Jedyna taka możliwość to jest umówić się do przewodniczącego wydziału.
Nie znam?
Pani sędzia Anna Parka.
Można? Czy u pani się mogę umówić do tej pani? Do pani Ani Parki?
Może się pan umówić dokładnie w tej sprawie i zapytać coś, bo sędzia też nie będzie referować panu sprawy. Pan może się umówić do czytelni i zapoznać z aktami.
Z Anią Parką, bo to pani Ania zamyka wtedy tą sprawę, bo ona może skrócić, może mi wybaczyć.
Pan, proszę pana, może pan wnieść na piśmie jakikolwiek wniosek i zostanie on rozpoznany. Ustnie wniosek.
Przez panią Anię, dobrze, a czy mogę osobiście, bo uważam, że byłoby szybciej.
Nie, nie byłoby szybciej, bo sędzia każe panu napisać. Nie, ustnych wniosków nikt nie rozpoznaje.
A jak to? A forma kontaktu z urzędem ustna?
Nie, nie ma takiej formy kontaktu.
Nie ma.
Pan każdy wniosek musi wnieść na piśmie.
Nie, przeczytałem, że mamy formę kontaktu ustną z urzędnikiem.
Proszę?
Mamy formę kontaktu i coś tam do protokołu można składać ustnie. Wnioski są przekazywane z ust do ust.
Tak, jeżeli pan jest na posiedzeniu.
Do pani?
Jeżeli pan jest na posiedzeniu, to pan
No to chętnie się umówię. Tak, mogę się umówić z panią Anią Parką.
Ale nie ma posiedzenia. To nie jest pani Ania, tylko to jest sędzia Anna Parka.
Z panią sędzią Anną Parką, tak, posiedzenie.
Tak, przewodnicząca wydziału, więc
Oczywiście, no chętnie, to właśnie, to na posiedzenie można się umówić?
nie, nie umawia się na posiedzenie, proszę pana.
Ale
Nie ma posiedzenia teraz. Nikt nie wyznacza posiedzenia, nikt pana nie wzywa. Jeżeli pan chce złożyć jakiś wniosek, to w tym pisemny wniosek
to w jakim trybie się mogę spotkać, bo... Ale pani sędzia Anna Parka przyjmuje interesantów przecież.
przyjmuję. Jeżeli są jakieś uwagi, To oczywiście, że może przyjąć.
Osobiście. Oczywiście, to ja chętnie. Chętnie bym się umówił z panią Anną Parką w sprawie tej właśnie tutaj tego toczenia się wszystkiego. W jaki sposób mogę to zrobić? I wtedy będzie posiedzenie.
Nie będzie posiedzenia, proszę pana, pan nie rozumie, nie ma posiedzenia.
To jak się nazywa spotkanie z panią sędzią?
Posiedzenie już było.
Dobrze, a
Wszystko już pan miał, wtedy pan wszystko mógł wnosić na piśmie.
tak, <laughs> no nie bardzo.
Tak?
Ale z panią Anną Parką, to wtedy w jakim trybie ja się spotykam z nią?
No, przewodniczący przyjmuje strony, tak? Więc pan jako strona oczywiście może pan przyjść w poniedziałek między godziną 13 a 15.
Tak, tak. Strona.
Ale proszę zrozumieć, że takie spotkanie nie polega na tym, że pan ustnie zgłasza coś, a sędzia rozpoznaje wnioski.
Na czym to polega? Na czym polega naszego...
Ale to pan musi wiedzieć, dlaczego pan chce się spotkać z przewodniczącym wydziału.
No do... Powiedzieć jej, żeby zaczęła działać w moim kierunku. Tak? No bo po to to jest. Ja przychodzę do niej, ja jej mówię, co trzeba by zrobić i ona mówi, to ma sens i wtedy wykonuje i na przykład może się okazać, że mi zamkniecie sprawę. To pani sędzia Anna Parka przecież zamyka.
Proszę pana, jeżeli pan chce się umówić z przewodniczącym, ma pan takie prawo.
Dobrze, a u pani mogę?
Może pan.
To poproszę.
Na jaki dzień?
Poniedziałek, między 13 a 15 będę.
O której pan godzinie, o której godzinie pan będzie? Pan się umawia, to proszę się umówić konkretnie na godzinę, bo są też inne strony.
To kolejka będzie?
Może być kolejka. Ja panu mówię, w jakich godzinach, proszę powiedzieć, o której godzinie pan będzie.
No dobrze, bo... No. Mówię, nie powiem dokładnie.
Nie między. Nie, pan się umawia na konkretną godzinę.
Wy się umawiacie między.
Do lekarza pan się też nie umawia między którąś a którąś, tylko na konkretną godzinę.
To będę o 13, a najwyżej się spóźnię. Możemy tak?
Nie, ja umawiam panu na 13.
Na 13, tak. Tylko że mówię, bo ja teraz myślę, bo ja będę miał dojazd komunikacją miejską.
Tak. Tak.
I właśnie.
Wielu osób jeździ komunikacją miejską, tak, i są na czas.
No. Tak, czasami by mi bardziej pasowało na 13, czasami bym miał komunikację na 14 bardziej, to nie wiem, dlatego mówię, że mogę się spóźnić z uwagi na komunikację miejską.
Nie, proszę pana, pan się umawia na konkretną godzinę.
Dobrze, a jak gdybym przyszedł do 14, a bym się umówił na 13,
A będzie inna strona, to pani sędzia nie przyjmie.
a jak nie będzie?
Nie wiem, pani sędzia też ma inne czynności. Ja jeszcze muszę to potwierdzić, czy w ten poniedziałek o 13 Pani sędzia może pana przyjąć i wtedy oddzwonię do pana, będzie pan wtedy zapisany.
Nie. Aha, to nie jest tak, że od 13 do 15 sędzia tam jest, tylko że może jej nie być.
Jest. Nie mam teraz kalendarza od pani sędzi, tak?
Aha, czyli ona sobie w godzinach przyjęć interesantów załatwia inne rzeczy w tym czasie?
Przyjmuję interesantów, tak?
No nie, bo... Owszem, a...
No tak, nie wiem, czy ktoś jest zapisany.
Aha, dobrze, tak, to wtedy bym był na 14. To od razu proszę mi tam zapisać. Podam pani wszystkie dane.
502 27 81 81, pan Stępniak Rafał do sprawy 3K 103/18 w najbliższy poniedziałek 15 grudnia o godzinie 13.
No. To może zakończymy na teraz, resztę, żeby pani się przygotowała.
Dobrze.
Dobrze, bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia, bardzo szalona rozmowa, bardzo szalona rozmowa. <laughs> Pani stwierdziła, że to jest naturalne, że tutaj kary trzeba przedłużać panu Rafałowi oczywiście w nieskończoność. Co prawda jest limit 10 lat, ale sędzia może złamać limit i wtedy, proszę pana, no logika dalej jakoś takoś, no właśnie, tu się wszystko łamie już, ta logika się połamała, im widzę tutaj. Panie Rafale, zapłać pan państwu polskiemu, będziesz pan miał spokój, bo to 17 wtedy był. Mój pierwszy początek systemem, czyli w roku 2017 tak spotkałem nieuczciwego sędziego, że teraz się ciągnie to do roku 2025, dlatego no, sędzia się nie przyjrzał i wtedy zacząłem badać system, czyli mijają lata, tu się okazuje, że ja im wiszę jeszcze w systemie, no pięknie, to trzeba zdemontować najlepiej i wtedy już nie będziecie mieć takich przypadków i straszących rzeczy na portalu sądu, bo <laughs> sobie wyobraźcie, siedzicie sobie w domu i nagle na portalu, że tutaj sprawa nowa, sprawa dla pana Rafała. Ja mówię pięknie, co oni znowu zrobili? No nie, bo to jest takie straszenie, czyli mir domowy, o właśnie, podciągnąć pod mir domowy, że tutaj się zmienia w moim mirze domowym, jak ja czytam jakieś 12, 3F, 16 przez 19. Ogólnie ta numeracja mi się podoba, 3F tu mi się podoba w tym wszystkim, to jest wydział do orzeczeń. <laughs> Tak jest. I mamy sędziego, panią Manię.
While a few people weep, everyone else has gone to sleep. It's a dream, Christmas, a dream, Christmas.